Dzień dobry, witajcie. W dzisiejszym odcineczku przyłączam się do fajnej inicjatywy zorganizowanej przez Światowy Fundusz na Rzecz Przyrody. Pewnie wszyscy znacie World Wide Fund for Nature, który w tym roku, myślę, wypuścił taką fajną akcję tutaj u nas. Stwórz swój ogród bardziej dzikim, albo stwórz Norwegię dzikszą. I my będziemy się czymś takim właśnie zajmować. I tutaj można było zdobyć darmowe nasionka, które posadzimy w tych fajnie skonstruowanych, skonstruowanych skrzyneczkach. Ale właśnie ta wielka ekologiczna zabawa ma kilka punktów, a mianowicie dziesięć punkcików, dzięki którym właśnie stworzymy nasz ogród bardziej dzikim. I przede wszystkim mamy trochę odpuścić i nie cisnąć i stworzyć taką wielką zieloną przystań. I mieć gdzieś to, że trawnik rośnie, pozwolić mu rosnąć, pozwolić rosnąć tym chwastom, bo to jest piękna rzecz. I to jest przede wszystkim ten nasz pierwszy punkcik. Pozwolić rosnąć. Fajnie może też w, w swoim ogrodzie zrobić taką część oddzieloną od reszty, której totalnie pozwolimy rosnąć. Niech tam cały rok coś się dzieje, nikt nic nie kosi, wszystko będzie żyło. Będzie mnóstwo zapylaczy. I dobra, kolejny punkt to zbudowanie takiej górki ogrodowej. Takiej górki, która będzie się składać z ogrodowych odpadów, wiecie, z trawy, z chaszczy. To też będzie stanowiło swojego, swoistego rodzaju domek. Domek nawet dla jeży, czy jakichś tam zaskrońców i tym podobnym, podobnym zwierzątkom. To też będzie może fajna taka konstrukcja. Będziemy też budować łąkę kwietną, ale nie taką klasyczną, wiecie, gdzie wydzielamy jakiś kawałek ziemi, tylko stworzymy coś ładniejszego, coś, co powinno mieć jakieś tam swoje własne klima-, e, mikroklimaty, a mówię tutaj o okrągłej grządce podwyższonej dla naszych e, roślin dzikich. Dobrze, no to ten punkt trzeci, łąka kwietna. Punktem czwartym będzie oczko wodne, wiecie, może być gigantyczne, może to być coś małego, my po prostu ogarniemy sobie jakąś taką małą balikę, którą wypełnimy kamieniami i tam, wiecie, będą się mogły pszczoły czy inne zwierzaczki posilić wodzionką, nie będzie to głębokie, także też nie będzie tutaj przeszkadzało naszym dzieciom.
Kolejnym punktem będzie budowa hotelu dla zapylaczy, dla pszczół, ale też innych insektów i zrobimy coś gigantycznego. Mamy jeden w ogrodzie, taki malutki, ale wydaje mi się, że to jest zbyt mało. Chociaż u nas jest, wiecie, mnóstwo jakichś chaszczy, drewniany dom, jeden, drugi i szopki, także to też jakby tworzy generalnie świetne miejsca do bytowania różnych zwierzątek. I szósty punkt to zielony dach. To może być dla Was nowość. Moim sercem naprawdę zawładnął. Na razie jakby nie mamy, nie mamy jakby miejsca na to, wiecie. Już tutaj się zastanawiałam, gdzie można by było taki zielony dach skonstruować, no ale nic mi nie przyszło do głowy. No i Łukasz kiedyś planował, żeby zbudować taki domek na śmietniki, więc tam można by było świetnie zainstalować taki zielony dach. Będą na nim rosły przeróżne roślinki, mchy i tym podobne. Fajnie by było, gdyby to były rodzime rośliny. Oglądajcie, zrobimy coś fajnego. I też kolejny punkcik. Wszyscy mają jakby trochę fizia na punkcie czystości ogrodu, czystości dróg, yy, czystości przydroży, wiecie, ładnego trawniczka. I ten punkt także zakłada, żeby trochę wyluzować i zostawić sobie takie zielone przydroże. Po-, pozwolić takim naturalnym, przydrożnym kwiatom tam rosnąć. U nas takim klasykiem jest łubin. Jest łubinów wszędzie pełno. Jest on naprawdę uroczy, no ale strasznie się rozsiewa i jakby wiecie, przez to, że jest taki ekspansywny, trochę mm, nie pozwala rosnąć innym roślinkom. Przez co wiecie, nie jest to fajne, ale możemy łatwo zapobiec temu, żeby łubin się nie rozsiewał. Kiedy już przekwitnie, możemy ten kwiatostan odciąć i to jakby zapobieży jego rozmnażaniu się. Ale sami wiecie, że mamy tutaj mnóstwo pięknych roślin, które tworzą te nasze przydroża. Na pewno macie w głowie taką wizję, wizję pełnego, pięknego lata, które pachnie, które kwi-, kwitnie, tej czystej, ładnej zieleni. Kiedy jednak zdecydujemy się na wykoszenie trawnika, czy wykoszenie przydroża, no to Zapomnimy o tym naszym letnim śnie. No i okejka. Teraz trochę punkt, który będzie zahaczał o śmierć w ogrodzie. Bo nawet jeżeli pozbawiamy jakieś drzewo życia, to będzie ono w dalszej części życiem dla innych. Życiem dla insektów, życiem dla e, mikrostworzonek, bakterii, czy tam dżdżownic, czego byśmy nie chcieli. I tutaj ten punkt na przykład zakłada, żeby ściąć drzewo. Drzewo, które, wiecie, może przeszkadza nam trochę w ogrodzie, no ale yy, nie będzie to równoznaczne, wiecie, z totalnym pozbawieniem tego drzewa życia, bo zostawimy taki kikut drewniany wychodzący metr, półtorej metra ponad. Ym, I po jakimś czasie, wiecie, on będzie robił genialną próchnicę dla ziemi, czy właśnie dla takiego y, mikrożycia, ale nawet będzie stanowił dom dla większych insektów, pożywienie. Także śmierć nie zawsze oznacza koniec. Mhm, to było głębokie. <laughs> Będziemy także robić yy, martwy żywopłot. I widzicie, znowu martwy nie oznacza wcale, że yy, totalnie nic tam się nie będzie działo, bo w końcu to nie plastik. Postanowiłam zrobić tutaj taki fajny martwy żywopłocik. Mamy w ogrodzie mnóstwo jeszcze patyków, które pozostały nam po cięciu jabłoni, wiśni i tych wszystkich owoców, które tutaj mamy, drzew i krzewów owocowych. Także to się nada. To też będzie stanowiło świetny, świetny dom dla tych najmniejszych. No i dobrze. Aha, i też na koniec jakby jeden z dość ważnych punktów to jest to, aby w naszych ogrodach siać bardziej rośliny, rośliny rodzime. Takie, którymi są zainteresowane takie rodzinne, rodzinne insekty, rodzinne zapylacze, takie jak jakieś chabry, nagietki właśnie te, które mamy z tej świetnej akcji. Fajnie jest też pozbierać na przykład o, nasiona właśnie dzikich kwiatów, krwawnika. Ludzie kupują krwawnik w sklepach, w doniczkach, przecież on tu rośnie. I też jest kolorowy, jest biały, różowy, czerwony. Także nie musicie go kupować, wystarczy, że weźmiecie sobie nasiona.
Ja na przykład w trawniku mam mnóstwo koniczyny i margaretek, co jest dla mnie troszkę dziwne, skąd takie margaretki mogły się tu rozsiać. Ale właśnie, chodzi o to, żeby stworzyć taki dziki ogród naturalny. Z tego miejsca, nie wiecie, z kwiatów egzotycznych, chociaż oczywiście każdy je lubi, też je fajnie mieć w ogrodzie. Także to jakby totalnie nie neguję, bo sama też je mam, też są fajne. Też chętnie odwiedzają je zapylacze i wszelkie inne insekty. No dobra. I to właściwie byłoby tyle. Tą tutaj grządeczkę postanowiłam obsiać właśnie tym bławatkiem i nagietkiem. Myślę, że będzie to fajnie wyglądało. Tutaj już mam jakby pomysł, co w tych fajnych e, miejscówkach e, posadzić. I w pierwszym będą te dzikie kwiaty. Tutaj już wsadziłam e, dynie. Dynie takie ozdobne, różne, ładne. E, obwiedzione to wszystko jest groszkiem, bo będzie tutaj właśnie ten e, martwy żywopłot. Tam z tyłu e, zrobię grządkę na rośliny wieloletnie, raczej taką macierzankę. <laughs> Nie wiem, czy mogę to tak nazwać. Grządkę, która będzie matką dla wcześniej, późniejszych rozsad. A tutaj zostało mi kilka ziemniaków, więc je jeszcze posadziłam i dodatkowo wyściółkowałam to powy-, powyrywaną trawą. No i dobra, to zaraz posieję. Już właściwie kończę. I zachęcam Was do tego, żeby tworzyć właśnie taki dziki ogród. Wiecie, są różne akcje, które jakby mają pokazać, co może się stać z ziemią, jakie są zagrożenia. I wiecie, moglibyśmy się przyklejać do asfaltu, ale wydaje mi się, że nie w tym rzecz, że możemy tutaj wyjść sami i ze swoją pomocą stworzyć dziki ogród, który będą odwie-, odwiedzały przeróżne istoty, stworzenia i insekty, i swoją pracą i swoim podejściem możemy stworzyć i zainspirować wielu. Także zachęcam Was do tworzenia własnych ekologicznych, dzikich ogrodów, co jest super świetną zabawą, nawet dla dorosłych, ale również dla dzieci. No i tym bardzo miłym akcentem żegnam się z Wami. Bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Pa!